W dzisiejszym materiale mamy tutaj, jak widać, nieotwarty. Otworzymy sobie, powąchamy, na koniec przetestujemy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie śmigać, ale nie od tego P S trzy, tylko od chwata.
O kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Witajcie! Dzisiaj wpadły dwie rzeczy z Vinteda i bodajże chyba z O L X-a. Jak się nie mylę, ale to zaraz wyjdzie w praniu. Zacznijmy sobie od takiego oto limitowanego zestawiku. Tu będziecie mieć podlinkowane, tam zadałem sto coś złotych za to. I to jest oryginalne europejskie wydanie gry Hunter Trophy y, przez Big Ben Interactive. Y, mniejszy niszowy tytuł łowiecki, wydany tylko na P S trzy i P C w Europie. Zestaw, który jest na tym tutaj blacie, zaży-, zawiera rzadko spotykany limitowany bundle z dwoma atrapami strzelby. Czyli to nie są strzelby, tylko atrapy, do których dajemy move'y. Mamy tutaj, jak widać, nieotwarty tą gierkę, bo cały zestaw też jest tutaj zapakowany. O. Yy, mamy oryginalną gierkę, duże kolekcjonerskie pudełko, dwa plastikowe uchwyty do zamocowania właśnie move'a, tak się nazywają jako strzelby myśliwskie ball trapy. I gra oczywiście obsługuje move'a, zestaw jest więc uzupełnieniem pod kontroler i tutaj nie ma żadnej elektroniki, tylko po prostu move robi nam robotę. To zostało wydane w dwa tysiące jedenastym roku, głównie we Francji, Niemczech i w Wielkiej Brytanii. W Polsce jest niemal niewystępujące. Większość egzemplarzy sprowadzona jest z zagranicy. Ja też to z Vinteda oczywiście z zagranicy mam. Yy, tutaj ten zestaw z dwoma uchwytami jest najrzadszy i on, yy, nowy, zafoliowany w tej chwili się tam gdzieś szacuje między sto pięćdziesiąt a dwieście pięćdziesiąt złotych i myślę, że będzie szło to w cenę, bo to dosyć takie ciekawe dziwactwo. No nie będę tego testował, bo to nówka, więc nie będę otwierać. Zobaczmy sobie jeszcze pudełeczko. O, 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 o. Pionowo będzie ciężko. Tu mamy Francja, Niemcy, Wielka Brytania, Portugalia, Włochy, Hiszpania. Polskę ominęło. Także giereczka mniej więcej tak wygląda. To bym sobie odłożył na bok, żeby się nie poniszczyło. Jest P S trójeczka w slimie srebrna. Otworzymy sobie, powąchamy. Na koniec przetestujemy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie śmigać. Cena na premierę w dwa tysiące jedenastym roku, bo też to była premiera tej P S trójki, była tak mniej więcej właśnie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta czterdzieści dziewięć euro. Tak, tutaj mamy tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli podobnie kosztowała jak czarna, no ale dzisiaj jest już zupełnie inna cena. Czarną kupicie powiedzmy za poniżej trzystu złotych, a taką srebrną to już na pewno nie. Dobra, sprawdźmy sobie stan kartonu. Satin Silver, trzysta dwadzieścia giga, ona też wychodziła jeszcze sto sześćdziesiąt bodajże. Tutaj mamy spód z numerami seryjnymi, to sobie sprawdzimy z konsolką.
Tutaj też jakieś mowy dorzucali chyba do bundla. Dobra, otwórzmy sobie to cacko. Proszę. Tak nam to zapakowano. Jest ten taki kartonowy uchwycik, wytłoczka do naszej konsoli. Papiery też jakieś widzę. Zobaczmy kontrolera. Kontroler wytarty spod spodu trochę, ale to się strasznie szybko wyciera. Zobaczmy przód. Tu jest jakaś rysa. Jakieś tutaj brudne na tym kwadracie? Chyba tak. Czy jakieś wgniecenie? Zobaczymy. No, wygląda na oryginał, bo bardzo ładnie równo są te czcionki. Nie sądzę, żeby to była kopia. Tak samo naklejka dobrze naklejona, więc chodzi dobrze. Uruchamia się? Uruchamia się. Pewnie podładowali baterię. Tu będziecie mieć podlinkowane, ile za to dałem, już nie pamiętam, kurczę, bo dawno mi to przyszło. Ale wszystko wam tam napiszę. Wyciągnijmy sobie delikatnie konsolę. Auć! O, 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 o. Dobra, papiery wyciągnijmy. Są jeszcze przewody. I paragon. To tutaj będę miał może cenę, co? O, sześć stów. Z tego oto punktu. Podkładka jest. Dobra, teraz tak. Yy, wróćmy się tutaj do numerów. I co my tu mamy za numery? dwa siedem cztery sześć, dwa siedem cztery sześć.
Yeah, boy.
Także mamy to samo, trzy tysiące cztery B, czyli H E N. Dobra, odłóżmy sobie karton. No jest tutaj delikatne jakaś przytarta. Jakieś ryski są. Tu jest jakaś głębsza. Poza tym jakichś ubytków nie widzę. Ładnie wygląda ta srebrna, szczerze powiedziawszy. Ładniej chyba niż biała. Spód. Brakuje nam tutaj tych dwóch zaślepek. Trzeba będzie wstawić jakieś naklejki, albo czarnej wrzucę. Plomba jest nieruszana. Ciekawe jak z dyskiem, czy też będzie oryginalny trzysta dwadzieścia. Syfu trochę jest, ale nie ma dramatu. To powinna być w miarę cicha i chłodna jak te trzy tysiące. Dobra. Wytłoczki są. Jest polska instrukcja. Ale nie od tego P S trzy, tylko od Fata.
O kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
A tu?
To już mi się tak wydawało, jeszcze nie otwierane. Tu jest oryginał. Nie będę otwierał, bo jeszcze w folii, więc nawet lepiej. A to mam po prostu, dorzucę sobie kiedyś do jakiegoś pudła, jak mi będzie brakowało, do fata. Ale tutaj wylatuje z tego. Przewodziki, ładowania pada, H D M I zasilający, także komplet. Dobra, ja sobie to podpinam. Będziemy testować, sprawdzimy sobie napęd, jak to chodzi, zagramy Hena, żeby widzieć, jakie są temperatury, jaki jest przebieg konsolki, także zapraszam. Dobra, sprzęcik mamy podpięty, uruchamiamy. Sprawdzimy sobie standardowo, czy się nam zaktualizuje, czy się nam z padem połączy. Tu jest ok. Zobaczymy, jaka jest wersja systemu. cztery dziewięć jeden, czyli prawie najnowsza. Dysk trzysta dwadzieścia, także ok. Tu było pewnie wyczyszczone. No to jedziemy po kolei, no nie? Najpierw Tomb Raider, czyli czy nam odczytuje P S jeden. Później sobie sprawdzimy padzika. P S jeden czyta. Wyciągnijmy. Płytka ładnie nam wychodzi. To teraz Uncharted. Tylko wstępnie, żeby sprawdzić, czy go odczyta. I będziemy sobie instalować Hena, żeby sprawdzić przebieg, padzika, no i temperatury. Dobra, to też widzi. Ok, czyli tak, pendrive. Zaktualizujemy sobie ją H F W. Później wejdziemy na stronkę. Dobra, zainstalowała nam się aktualka. Wejdziemy sobie w przeglądarkę internetową, zainstalujemy Hena. Czyli tak, najpierw sobie wejdźmy tutaj w narzędzia. Eee, ja tutaj się nie bawię w te pierdolety, tylko wyłączam przeglądarkę.
Chory człowiek, tak? Chory człowiek.
Wpisujemy adres. Hej, weszło. Wchodzimy w Hena autoinstalera. Tu się nam pobiera instalka. Dajemy sobie do zakładek. Wychodzimy. Wchodzimy jeszcze raz. Wchodzimy sobie yy, trójkącikiem. Narzędzia. Użyj bieżącej strony jako strona główna. I widzicie, od razu wskakuje. Teraz się nam Hen instaluje. Zaraz rzucimy sobie Webmana i inne apki. Jak widać, C P U bardzo chłodne.
Wejdźmy tutaj do Webmana, zmniejszmy sobie wentylator z trzydziestu pięciu na coś niższego. Nie ma takiej potrzeby. Sprawdźmy przebieg. sto szesnaście dni, całkiem sporo. Ktoś używał. Nie, nie siedziała tylko na półce, dlatego taka porysowana.
<laughs> Nie no, to dokładnie ja tak samo sobie pomyślałem.
A, jeszcze pada sprawdźmy od razu. Dobra, wibracje są. Start select. Wszystko działa. Dobra, maksymalnie skoczyło na trzydzieści procent. Wtedy G P U było na sześćdziesięciu ośmiu stopniach. Tak więc na razie jest spoko. Konieczności otwierania nie ma. Wiadomo, spa by się każdej konsolce przydało, która ma już powyżej dziesięciu lat. Ale te trzy tysiącki są w miarę jeszcze spoko. Także dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Tutaj macie jakiś pozostały materiał. Tu możecie zostawić komentarz, łapkę w górę. Pomaga to w rozwoju kanału. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.